My jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy, byś również kochał ją i ty.
Polak mały. Jaki znak twój? Orzeł biały. Gdzie ty mieszkasz? Między swymi. W jakim kraju? W polskiej ziemi. Czym ta ziemia? Mą ojczyzną. Czym zdobyta? Krwią i blizną. Czy ją kochasz? Kocham szczerze. A w co wierzysz? W Polskę wierzę.
Konstytucja trzeciego maja to symbol wolności, patriotyzmu i dumy narodowej. Przez cały okres zaborów Konstytucja trzeciego maja była ogromną inspiracją dążeń narodu polskiego do odzyskania niepodległości, a następnie była pierwszym świętem państwowym ustanowionym w niepodległej Polsce w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku.
W tym roku z powodu panującej pandemii rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja ponownie obchodzimy inaczej niż zazwyczaj, ale tak jak nasi przodkowie, nawet w trudnych czasach możemy budować pozytywny przekaz tego narodowego święta. Niech trzeciego maja umacnia w Polakach uczucia miłości do swej ojczyzny oraz odpowiedzialności za jej losy.
Już niedługo zaczyna się miesiąc maj i piękny będzie nasz cały kraj.
Maj jest bogaty w świąteczne daty.
Już pierwszego maja święto pracy mamy. O wszystkich, co pracują, wtedy pamiętamy.
Drugiego maja święto flagi obchodzimy, naszą białą, czerwoną radośnie uczcimy.
Powiewam flaga, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze biel jest i czerwień. Czerwień to miłość, biel serce czyste. Piękne są nasze barwy ojczyste.
Gdy dzień trzeciego maja kalendarz pokazuje, to święto Konstytucji trzeciego maja następuje. Dlaczego to święto obchodzimy? Zaraz to wszystkim wyjaśnimy.
Konstytucja to dokument w szkole kodeksem zwany. W kodeksie ucznia prawa i obowiązki mamy.
Każdy Polak we swej ojczyźnie dobrze się czuje, bo Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej u nas obowiązuje.
Jednak tak dobrze dawniej nie było i ludziom w Polsce źle się żyło.
Kraj nasz bardzo, bardzo osłabiony, przez zaborców rozbiegniony. Ludzie nerwowi sobie byli i często się kłócili.
Wtedy król Poniatowski i patriotów grupa niemała pierwszą konstytucję dla Polaków przygotowała. Właśnie w dniu trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku dokonano w Polsce tego ważnego kroku.
Uchwalono dokument konstytucją zwany, pierwszy był w Europie, na świecie podziwiany. To dlatego na pamiątkę wielkiego wydarzenia dziś przywołujemy w historii wspomnienia.
Teraz już wszyscy zapamiętamy, że ważne święto niedługo mamy, święto Konstytucji trzeciego maja.
Witaj majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Nierząd braci naszych cisnął, gnuśność w ręku króla spała, a wtem trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, piękny maj, wiwat wielki Kołłątaj. Witaj maj, piękny maj, wiwat wielki Kołłątaj.
Wrogów tłuszcze wyrok boski zmiótł z powierzchni polskich łanów. Znikła boleść, znikły troski, nie ma w Polsce obcych panów. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. W ten czas Polak ze łzą wokół, smutkiem powlókł blade lice. Trzeciego maja co roku wspominał lubą rocznicę. Wzdychał tak, Boże daj, by zabłysnął trzeci maj. Wzdychał tak, Boże daj, by zabłysnął trzeci maj.